Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału E M S C dwa T V. Witajcie drodzy widzowie na moim kanale YouTube. Jej, myślicie sobie nowy, kolejny jakiś dziwny vlog. Ciekawe jakiś to temat Emil tym razem poruszy, okrutny, wredny. Tak naprawdę poruszę dzisiaj dwa tematy i za jeden najprawdopodobniej dostanę taką, taki wpindol w komentarzach, że będzie aż głowa bolała, a drugi ludzie się na pewno troszeczkę tysi tysi ucieszą. Pierwszy temat ten... Powiedzmy sobie, za który się może trochę ucieszą, wracamy ze StarCraftem dwa. Wracamy ze StarCraftem dwa i wracamy z turniejami StarCraftu, StarCrafta dwa. Heart of the Swarm, czyli będziemy bawili się rojem. O co chodzi, nie Patrykiem? O co chodzi? Słuchajcie, jak wiecie, w lutym był miesiąc posuchy StarCraftowy. Był to StarCraftowy miesiąc posuchy, była bardzo mała ilość imprez. Było naprawdę ich mało. Myślałem, że w styczniu tak będzie. Okazało się, że w styczniu było dużo, a okazało się, że było jednak w styczniu. Okazało się, że w styczniu jest dużo, w lutym malutko, bawiliśmy się w darmówki, grałem z widzami, dużo laderowania było, strasznie dużo osób się wkurzało, że grałem w te darmówki z reflinkami, ale no przykro mi, e, czymś musiałem ten materiał, ten czas wypełnić i w jakiś sposób dorobić sobie trochę rzeczy, bo dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jakimś cudem po tylu latach, ja zajmuję się tym zawodowo. Ale wracamy ze StarCraftem dwa i co to oznacza? Mam już zaklepane parę imprez, przede wszystkim każdy wtorek i środa od dwudziestego piątego, czyli od jutra. E, najbliższe pięć tygodni będzie Gfinity Cup, e, impreza angielska, dwudniowa, pięćset dolarów w puli w każdym tygodniu. E, pierwszy dzień to wtorek, e, pierwsza część drabinki, e, środa, druga część drabinki, we wtorek zawsze o dziewiętnastej, w środę o dwudziestej, czyli takie bardziej popołudniowe. E, do tego wszystkiego od marca dojdzie cotygodniowa właśnie chyba ta impreza, jak to nazwali, Premier Division, trzy tysiące dolarów będzie i to będzie w piątki. Do tego wszystkiego zawsze oczywiście jest Zotac Cup w niedzielę. Więc jak już sobie policzyłem, powinienem mieć w marcu około minimum już piętnaście dni turniejowych, czyli piętnaście dni, kiedy będzie StarCraft dwa w tej najfajniejszej formie dla mnie i dla Was, czyli podczas turnieju. Jej, cieszycie się? Ja też, bo trochę już brakowało mi tego e, komentowania, już było te granie, granie, gadanie, nudzenie, nudzenie, gadanie, granie i tak dalej, można było zwariować, ale to już wraca. Oczywiście w niedzielę jest też Zotac Cup, jak zawsze, aby było sympatyczniej, e, chyba że coś innego wybuchnie, w tym czasie się stanie. Mogę Wam powiedzieć, że w marcu będzie fajny jeden turniej i tylko tyle mogę Wam powiedzieć, jeden z większych, e, przez kogo organizowany też nie mogę powiedzieć. Mam embargo na wszelkiego rodzaju informacje, ale będzie fajnie. Szykujcie się na weekend, powiedzmy sobie, nie ten, co będzie teraz weekend, tylko może następny weekend. Nic nie róbcie. Nie, nic nie planujcie, może nie, nie na ten weekend, tylko na następny. Tak tylko wspominam coś o tym, że może coś będzie wtedy fajnego.
Naprawdę nie mogę nic powiedzieć. To jest to, to jest to, to jest to, co jeszcze mogę Wam powiedzieć. Ladder. Ladder nie zniknie, ladder cały czas będzie. Haha, ladder będę tak grał sobie w dzień, e, tak zwane laddery komercyjne. No i właśnie za chwilę też dojdziemy do tej drugiej części, o której nie wszyscy tak bardzo lubią i nie lubią słuchać i za chwilę będzie nieprzyjemnie. Dobra, słuchajcie, kolejna rzecz, przechodzimy, więc StarCraft dwa wraca. Druga rzecz, ważna, ważna, dla mnie dosyć ważna. Jak wiecie, mam cały czas duży problem z GameScript, albo wiecie, albo nie, nie wypłacają pensji mi za, no, nie wypłacają za streamowanie za grudzień i e, styczeń, po prostu Dailymotion, z którym oni współpracowali, zmienili sposób płatności, GameScript nam o tym nie powiedział wcześniej. Robiliśmy cały czas, oni myśleli, że jakoś tam cichaczem uda im się to naprawić, że GameScript zapłaci im, ale chociaż GameScript to już wszystko zmieniło, więc jest tutaj pewnego rodzaju problem. Ja przeszedłem teraz bezpośrednio, już bez pośrednika, którym GameScript, do Dailymotion i teraz jest inny problem. Problem jest tego rodzaju, że przechodzimy z opcji restartowania streamu na opcję puszczania reklam. Dobrze, słuchajcie, przechodzimy na opcję tak zwanego puszczania reklam. A wiecie, co oznacza puszczanie reklam, prawda? Że trzeba niestety te reklamy oglądać i to jest bardzo smutna wiadomość, właśnie ta druga, iż jeżeli chcielibyście wspierać, a nawet ja teraz o to bezpośrednio prosto poproszę, jeżeli jesteście u mnie na streamie, możecie na mojej stronie, jeżeli możecie, ustawcie mnie na tak zwaną białą listę w adblockerze, dzięki temu na mojej stronie będą pojawiały się, na moim streamie będą się pojawiały reklamy. Ja utrzymuję się z tych reklam. Jestem freelancerem, jak można by to nazwać, nie mam żadnej pensji od żadnej organizacji. Wszystko, co robię, utrzymuję się albo z reklam, albo w tym momencie aktualnie z tych datków u dołu. I żeby było co ciekawsze, z tych datków będę miał najprawdopodobniej w tym miesiącu więcej niż z całego streamu, bo nie było żadnych imprez. Ze sprzedaży koszulek, takich dodatkowych rzeczy, z tych darmowych gier, w które graliśmy, no musiałem rozszerzyć się w jakiś sposób, bo by po prostu koty chodziły głodne. Więc to jest ta sprawa. Jeżeli wpadacie do mnie na stream, pomyślcie o tym, żeby wyłączyć te, tego adblockera, bo to jest dla mnie dosyć ważne. Ostatnio czytałem artykuł te, Denisa z Take T V, był tam z nim wywiad, powiedział, że gdyby ludzie włączyli adblockery u niego na streamie, on byłby w stanie zatrudnić kolejną osobę do tego, aby e, streamowała. Że jeszcze więcej imprez mógłby pokazywać tutaj. Potem, potem to na Reddicie była straszna burza, że zapomnijcie, nie, znajdźcie inny sposób, sposób finansowania siebie, nie wyłączę tego, zapomnijcie, chamstwo, drobnomieszczaństwo, jak oni mogą takie rzeczy prosić. Jeszcze na mnie to możecie tam lać, od dołu do góry, potem jechać, trudno, przeżyję. Ale kurde, żeby na Take'a jechać, który zorganizował Home Story Cup, Acer Team Story Cup, przy okazji wraca i będę go pewnie streamował. E, Masę imprez, a i tak ludzie na niego wrzeszczeli, znajdź inny sposób. O tyle, o ile Take ma dobrze, ma dużych sponsorów i jako tako dodatek jeszcze jakiś ma, o tyle ja, no niestety polegam na tych wrednych reklamach. Parę zasad co do reklam, nigdy nie puszczam reklam w trakcie gier. Doskonale o tym wiecie. Jeżeli są puszczane reklamy, reklamy jest pokazywany specjalny ekran i w tym czasie nic się nie dzieje. To nie jest tak, że ja gadam i puszczam reklamy i ci, co mają włączonego adblockera, to to widzą, a nie. Taki ekran jest puszczany, jakby ktoś nie widział. Śliczny, prawda? Jest też Emil Scottem, jakby ktoś nie zauważył. Pokażę tu, że puszcza reklamy. I tak to mniej więcej tutaj wygląda w tej chwili. To jest ta moja prośba oczywiście. Jeżeli też, też wprowadzę coś takiego w marcu już zrobimy pewnego rodzaju, bo będę musiał zrobić tak jak robią też na zachodzie, bo no na razie na Dailymotion nie ma, nie szaleją z ilościami reklam, to może za chwilę Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda tutaj, żeby nie było, że Emil ściąga od nas masę kasy z reklam i jeszcze o coś innego prosi. To proszę, zobaczcie sobie. Um, o, dlaczego? Ha, nie widzicie, bo się zacięło najwidoczniej ekran mi. Za chwilę go odetniemy. Nie, nie odetniemy, muszę tak przesunąć. Aha, jest. Dobra, jest, zadziałało na drugi ekran. Jak widzicie, to są, to jest ilość reklam puszczanych. W tym miesiącu możecie sobie zobaczyć dokładne tutaj mniej więcej zarobki ode mnie. To było wczoraj podczas Zotac Cup wpadło dziesięć dolarów, bo było mało reklam. I to jest ten problem. Czasami jest dziesięć tysięcy reklam, czasami jest trzy tysiące reklam, czasami jakieś dzikie kocie mnie tutaj harasuje. Więc tak to mniej więcej wygląda. To jest w tym miesiącu. Tak mniej więcej to wygląda. Jeszcze jest Twitcha, na Twitchu jest dwa razy więcej, ale w Twitchu wieczorami nie da się streamować, bo nie ma w ogóle reklam. Więc to jest wielka loteria. Raz będzie ich reklam więcej, ludzie będą mieli wyłączone blokiery, będzie też większa kwota, do, za którą zapłacą, bo to też w Dailymotion jest tak, że dzielimy się pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent zysków dla mnie, pięćdziesiąt procent dla nich. Nie mam stałej kwoty za tysiąc reklam, więc raz jest cztery sześćdziesiąt za tysiaka, a raz jest na przykład dwa sześćdziesiąt trzy, a bywają takie akcje, że trzydzieści cztery centy, żeby było sympatycznie. Więc tak to mniej więcej wygląda. Reklamy są po prostu takim dodatkiem w tej chwili, ale na pewno jest fajnie, bo tych reklam jest niewiele, jest fajnie, jeżeli wyłączacie adblocki, to wtedy jest większa szansa, że ktoś dostanie, bo jest coś takiego jak fill rate i oni po prostu rzucają na przykład, ogląda mnie tysiąc osób, oni rzucą dwieście pięćdziesiąt reklam podczas jednej przerwy reklamowej i niech z tych dwustu pięćdziesięciu, które mieli dostać reklam, połowa ma adblockery, czyli z tysiąca osób widzi reklam na przykład tylko setka. I boli to wtedy bardzo mocno i dlatego też są takie przerwy długie, że muszę spamować. Więc to jest to. Jak widzicie, na dole jest taki pasek wsparcia, na zachodzie jest to dosyć standardowe, w Polsce też to się pojawia. Ja na marzec przygotuję coś takiego, na mojej stronie będzie, będą oczywiście wszelkiego rodzaju dane do wsparcia, ale będzie też coś takiego, że jakieś perki, coś z tego może być. Jak na Twitch T V, jak ktoś subskrybuje kanał, to na przykład jest pięć dolarów miesięcznie, no to ma jakieś dodatki typu na przykład gry z prowadzącym.
Ja coś takiego zrobiłem w ostatni, w ostatnią sobotę, że na, grałem z widzami, osoby, które wsparły kanał, tam chyba minimum kwotę dychy, dziesięć złotych, miały pierwszeństwo, żeby zagrać. Raz w miesiącu coś takiego będę na pewno robił. To nie będzie tak, że pay to play, tylko po prostu będę grał ze wszystkimi widzami. Kto jednak wsparł kanał, ten wejdzie pierwszy w kolejce. O tak się wyrażę tutaj. Tak się tutaj mniej więcej wyrażę. Więc to będzie coś takiego, różne tam jakieś dodatki zrobimy, postaram się coś ciekawego wykombinować, na przykład będą dodatki typu, będziecie mieli taką fajną małpkę na czacie od odpowiedniej kwoty, coś się tutaj zrobi, więc to jest też taki sposób, to jak widzicie większość jest paypalowska, ale też numer konta wprowadzę, więc to też jest taki kolejny sposób. No i to by było chyba na tyle z tej strony. Wszystko tutaj wytłumaczyłem, już powiedziałem co i jak. Mam nadzieję, że trochę mi się sytuacja jak to unormuje i nie będę musiał tak bardzo tym wszystkim spamować i darmówkami, i tymi innymi rzeczami i reklamować tego u dołu paska, kiedy GameSquid wypłaci mi, co miał mi wypłacić. No bo w tym momencie, przepraszam za wyrażeniem, jest jedna wielka dupa. Grudzień, styczeń robiłem za darmo. I to jest przerażające. Przyszły miesiąc będzie, przyszły miesiąc będzie przerażający. O tak się wyrażę, bo za listopad wypłacili pod koniec stycznia i... Dobra, nieważne. Więc imprezy będą, będzie StarCraft dwa, będzie ladder, coś, jakieś gry z widzami oczywiście wykombinujemy. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, nie hejćcie mnie tam za bardzo na dole, a zresztą też jak chcecie mnie hejcić, to proszę bardzo, ale od razu mówię, komentarze z bluzgami, wyzwiskami i tak dalej. Ja to robiłem od zawsze, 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 wywalałem, od razu mówię. Możecie powiedzieć, co myślicie, ale ostrzegam w momencie, w którym będzie to poniżej pewnego poziomu, wylatujemy z komentarzem, wyrzucamy. To wszystko, to wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. No chyba tak, do następnego razu. No i zerknijcie sobie na dół na linki, które są podane tam na dole. Ostatnio zaczynam trochę bardziej, że tak się wyrażę, promować Twittera, bo Twitter w odróżnieniu od Facebooka nie ogranicza dostępu do wiadomości, bo Facebook ogranicza, więc tutaj warto jest polubić mnie na Twitterze, jak z niego korzystacie. Dobra, boję się ten film wrzucać, autentycznie boję się go wrzucać. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!